Hej, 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 witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z gry LEGO City w piątym bodajże. No i teraz naszym, no i teraz naszym zadaniem jest dostanie się na wyspę Albatros i żeby to zrobić, no to trzeba coś wykonać. Ok, naciśnij kwadrat, żeby rozbijać obiekty LEGO.
What's going on?
Sorry, police business.
Konfi- konfiskujemy ten samochodzik oczywiście, no i zobaczymy, czekajcie, bo tutaj jakoś źle jadę. O, no i teraz zobaczmy, zobaczmy, czy uda się, czy też i nie. Nie, <laughs> ale patrzcie, to jest pomysł. Bo to jest pomysł, mianowicie nie mogę skakać. O, ale szkoda. No okej. Yy, więc to, co ja tutaj mogę jeszcze zrobić, powiedzcie mi. W sumie nie wiem, ten da się jakoś przejść, naciskaj to, aby rozbić te obiekty, no to wiem. O, tutaj coś mamy, więc elegancko. Więc pewnie właśnie o to chodzi w takim razie. Zobaczmy, ale nie.
Bluffbeard?
Chase McCain! Ah, it's been a long time.
I saw you this morning.
Ah, it's been six hours.
What are you doing here?
I decided on a change of career. I'm now captain of the ferry which takes rum coves and no good ne'er-do-wells over to Albatross Prison.
Great, the ferry. Where is it?
I sunk it. I don't suppose you could build a new one for me, could you?
No okej, czyli tutaj mamy super konstrukcję. <clears throat>
Hey, Ellie, do we have any super bricks out the back of the police station? I need to rebuild the ferry.
Has Frank been driving it again?
Surprisingly, no.
Huh. Okay. Let me just update your scanning software again. Right. You should be able to use your communicator as a data scanner now. It'll show up any super bricks nearby. After I hang up, just tap the data scanner button on your communicator and follow the instructions.
Thanks, Ellie.
Yy, okej, odblokowaliśmy skanowanie danych. Proszę bardzo, no i zobaczmy, jak to działa. To to nie jest ten klawisz. Aha, nie, to nie, czekajcie, bo nie wiem w sumie jak to nawet nacisnąć. Ale zaraz się dowiem. Może tutaj dolnym? Nie. To też nie, to też nie, czekajcie. No nie mam pojęcia, powiem wam szczerze. A, aha, naciśnij... A, okej, no to to jest ten skaner nasz. Czy nie? Czy ja się mylę? Chyba się mylę. Potem mamy na dole, naciśnij lewy lub prawy, by aktywować skaner danych i znajdować przedmioty do zebrania w mieście. No to nie, no dobrze, to jest ten skaner danych, w takim razie elegancko. I tutaj na przykład mamy...
Aha, no i elegancko, mam super klocek mały. Świetna, świetna sprawa, dobra, jeden, jeden zeskanowany. W takim razie dobra, ale na początek zobaczmy, ile tutaj tego potrzebujemy. Potrzebujemy piętnaście tysięcy, więc co mamy to zrobione, więc może nie będziemy... Mamy to już zdobyte ogólnie wcześniej, więc może nie będziemy na razie tych klocków szukać. Tylko po prostu wykonamy w tym odcinku cel główniejszy, albo przynajmniej połowę tego celu. Więc dobra, mamy... Ale pieniędzy, elegancko, o to chodziło też. Dobra, no i jednocześnie mamy zbudowaną super konstrukcję kolejną, już dwie na sześćdziesiąt pięć, więc fajnie. Nowy pojazd jeszcze dodatkowo, dynia. Aha, zobaczymy potem, no i klocek złota, jakbym chciał jeszcze te monety podnieść, bo jeszcze mi zniknął, czy coś takiego i będzie dopiero wtedy źle.
Ah, you've saved my hide, and no mistake.
<laughs>
Hop on board and we'll set sail for Albatross Prison.
Uh, okay.
You never know, we might even make it there.
No dobra, okej, pieniążki wzięte i mamy tutaj naprawdę ich dosyć sporo, nie wiem ile wpadło, jakieś dwadzieścia trzydzieści tysięcy na pewno. W takim razie co my tutaj mamy? Ja jeszcze zobaczę na szybkości. A tutaj mamy udać się na wyspę Albatrosa, tak, tylko moment. Tak, czyli to trzeba zrobić. No i tam ogólnie na mapie pokazane, że tam jest ten super klocek, ale mniejsza z nim. Więc w sumie możemy już się na tą wyspę, wyspę wybrać, więc i lecimy, więc lecimy. A no właśnie, znaczy płyniemy może raczej. <laughs> Więc dobra, no i fajnie o to chodzi. Jestem ciekawy, czy to będzie już misja, czy też nie, <laughs> bo to różnie z tym bywa właśnie, ale dobra. Zaraz będziemy u celu, no i raczej to będzie... A nie, nie jest to jeszcze misja. To jest jeszcze po prostu zwykłe chodzenie. No okej, może być. Może być w takim razie, dobra. Yy, więc okej, jesteśmy na wyspie, a więc bardzo fajnie. I co my musi, musimy tutaj z kimś tam porozmawiać, nam powiedziano wcześniej, więc dobra.
It's nice to see they take security so seriously. I guess I'll just let myself in and then track down Blue.
Dostać się na więzienny dziedziniec. Okej, nie ma problemu. To można pewnie na, na tym wskoczę. A jak się nie będzie dało, no to to zniszczę. No właśnie, tak zróbmy. Yy, więc tak, mamy tutaj coś do budowania. Aha, mam taką skrzynkę. A, no i wszystko jasne, wszystko jasne i będzie tutaj do zbudowania pewnie jakaś drabinka albo coś właśnie w ten deseń i dokładnie tak <clears throat> o to chodziło. <clears throat> Więc dobra. No i tak, tutaj w sumie dobre jest w tej grze tyle tego, że mamy pokazane, że to jest chociaż zablokowane i tego nie zrobimy. Chociaż w sumie ciekawe, czy to jest zablokowane całkowicie, tylko wyłącznie dla tej postaci, co teraz grę nie ugramy, czy ogólnie całkowicie dla mnie, bo tej postaci po prostu nie mam. No właśnie, ale mniejsza. <clears throat> Tutaj też tak trochę źle się tu chodzi, ale okej, już wszystko widać, a więc dobra, ciekawe, co tutaj właśnie na nas czeka, a mam nadzieję, że coś ciekawego, znaczy na pewno raczej potrzebnego, aby przejść dalej. No, to jest pewne, więc okej. Okej.
Tylko no patrzcie, tak jak chodzę takimi ścieżkami, to wszystko jest tu w, w oczywistym miejscu z X-em na mapie, <laughs> na ziemi, więc okej, no a tutaj mamy kluczyk, no i w sumie dobrze, no i w sumie dobrze, to nam się przyda, jeszcze sobie to zniszczę, znaczy tę skrzynię, a w niej niestety nic nie ma, więc okej. Wiecie co, w sumie wezmę te monetki, znaczy te klocki, zawsze to dwa <laughs> wpadły, może być. No i dobra, yy, tutaj się otwiera, aha, to jest zamek, no to spory powiem wam dosyć, ale okej, o to chodziło. Drzwi otworzone, no i można iść dalej, a tutaj się kryją ławeczki jakieś, no i można to obniżyć, no jak już mówię, zawsze jakieś klocki się przydadzą. No ale tak, już poza tym nie ma nic, oczywiście nie mówiąc o głównej, o głównym celu, czyli otwarciu bramy. Okej, udało się. No i pięknie. No i pięknie. No i popatrzcie, jeszcze sobie mapę włączę i tak wygląda ta nasza wyspa. Malutka, ale zawsze to coś, znaczy sobie mała to ona nie jest, no ale... <laughs> Dobra, dobra. Yy, więc tak, idziemy na lewo, znaczy idzie się na lewo, a my pójdziemy na prawo. Już nie wiem, gdzie się idzie. Dobra, pójdziemy na prawo. Patrzymy. Albo wiecie co, chodźmy na lewo, chodźmy na lewo i tam <laughs> wskoczymy po prostu do góry, a potem się tutaj jak coś wrócimy. A no właśnie, nie, bo tutaj mamy iść, tędy, dokładnie. No to dobra, pójdźmy tutaj, nie będziemy, chyba że się nie da. A, się nie da, popatrzcie jakie sprytne. A dobra, da się, nic nie mówiłem. <laughs> Nic nie mówiłem. A no właśnie, okej. No i co my tutaj mamy? Takie po prostu skakanie w górę i w dół, znaczy w prawo i lewo, monetka wzięta. Znaczy klocek. <clears throat> No i bardzo fajnie. Aha, tutaj muszę klikać, no tak, bo to jest ten taki śmieszny poziom, znaczy takie śmieszne ustawienie, yy, że właśnie... Hmm, no, że można spaść. Dobra, i tak bez tego nawet ja już spadłem, więc jak, <clears throat> więc jak widzicie muszę przejść całkowicie chyba od nowa z tego co mi się wydaje, no i dokładnie tak, więc już na szybkości lecimy. Niepotrzebnie chciałem zobaczyć co tam się kryje, no ale zobaczyłem i, i mam, i mam. A no właśnie, patrzcie, taka skrzynia jest taka policyjna, ale to chyba trzy... A nie, mogę to budować od tak. No i bardzo fajnie, to jest chyba jakiś punkt kontro, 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 kontrolny. Aktywowane budki, no i fajnie w sumie. Mogłem, czemu, czemu tego wcześniej nie zrobiłem, to nie wiem, okej, mamy więzionego yy, kogoś tam. I już bez zbędnego przedłużania lecimy, o zapis jest elegancko. <laughs> I już lecimy bez zbędnego przedłużania, chociaż, chociaż i tak już przedłużyłem. Yy, tam gdzie pójść właśnie mamy, czyli tutaj na górę. A więc dobra, tutaj spokojnie, oj nie, nie, aha, nie, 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 dobra, elegancko to chodziło. No i jeszcze tutaj jesteśmy, no i pięknie, okej, czyli teraz trzeba niestety zwolnić tempo, o tak powiem. I przejść właśnie tutaj wokół tej siatki na bok, znaczy bokiem. No więc dobra, nie ma problemu. Ciekawe, czy tam dalej da się iść, bo ogólnie... O, da się, tam mi się wydaje, że jest jakaś monetka fajniejsza. Tak obstawiam, patrzymy, zobaczę, zobaczę, zobaczę. I, a no właśnie, tak to już mają te gry LEGO do siebie, że takie, takie rzeczy mogą być właśnie w takich miejscach pochowane. No i świetnie, odblokowaliśmy kolejną postać, jest nieużyj.
O proszę, w kąt... Czekajcie, bo... A nie, dobra, myślałem, że to mogę coś użyć, ale jednak nie. Mam iść tak do góry? Aha, no dobra, może być, może być. Okej, zobaczmy, co tutaj coś jest. Jest klocek kolejny, ale super. Ale to był, to, to czekajcie, to nie był złoty klocek chyba. A nie. To był po prostu super klocek, tak mi się wydaje. No, to był super klocek, który, da, który dał nam chyba tysiąc y, tych monetek do budowania, znaczy tych klocków do budowania. <clears throat> Y, no dobra, może być. Zawsze to coś fajnego, tutaj więźniowie sobie chodzą, znaczy grają i chodzą też zresztą. Okej, kolejny super... O, już myślałem, że go nie podniosłem. To jest tutaj wiatr, co nie? Będzie wiał. Czy też nie? Schowaj mi tą broń jak możesz. I atakuj. Nie można użyć kontynuuj fabułę. Aha, nie można użyć. No to niezłe kontynuowanie, kontynuowanie fabuły, jak ja spadłem stamtąd. Znaczy specjalnie... <laughs> Super zabawa. Nie no, to co ja poradzę. Zawsze, ale zawsze mam super klocek wzięty, a to w sumie super klocki się przydadzą, bo w sumie właśnie jak widzieliście, teraz musieliśmy budować statek, a to był tak jakby cel główny, więc musieliśmy zdobywać właśnie cele poboczne, czyli te klocki. Jazda.
Want to steal paintings. And don't fall in love with the police officer who's trying to stop you next time.
No, zacięło się. Dobra, ja sobie zapamiętam, to jest około dziesiąta minuta. Czekajcie. I tutaj przez to, że mi się to zacięło, bo ostatnio coś mi się z komputerem dzieje, tak się ścina. I przez to, że to się właśnie zacięło, to tak jakby będziecie mieli cięte, bo wiecie, nagrywanie się zatrzymało dźwięku, a nagrywanie obrazu szło dalej. Będę musiał to tak dostosować, żeby, żeby, żeby nie było opóźnienia, ale dobra, ja to sobie zapamiętam i nie będzie żadnego problemu, mam nadzieję taką. Chwilę będę musiał posiedzieć dłużej przy tym właśnie robieniu tego, ale to nie ma tutaj, jak już mówię, problemu żadnego, ja to wszystko zrobię. Bo raz się właśnie pomyliłem. O! Bo raz się, raz właśnie takie coś zrobiłem, taki błąd w LEGO Worlds i o tym pisaliście, to właśnie było tym spowodowane, więc wybaczcie, ale tutaj tego nie będzie, bo ja to zauważyłem, więc nie ma się czego bać. <laughs> I tak nie ma się czego bać, ale no. Dobra, czyli tak, tutaj coś niby zrobiliśmy, ale jak, jak ja mam tam przejść? Jeszcze takie pytanie. A nie, dobra, tam idzie, idziemy normalnie do przodu. To coś, coś ominąłem. A nie, bo tam jest bram, furtka. A wiem, co trzeba tutaj zrobić. No tu się skacze. No mniej więcej. No i dobra, czy oni nas atakują, czy też nie? Chyba nie. No i fajnie, no i fajnie. Nie można użyć, kontynuuj fabułę. Tutaj możemy sobie poćwiczyć. No to poćwiczmy w takim razie, bo i tak myślę, yy, że już w tym odcinku misji nie zaczniemy kolejnej, tylko po prostu tak jak dojdziemy do tej misji. A w następnym już ją zaczniemy robić. <clears throat> W takim razie, w takim razie dobra. Tylko w sumie jak ja ustawię to mówienie. Więc co powiem na pięć, jak będzie pięć, sobie to zapamiętam, czekajcie. pięć, okej. No i tak dostosuję dźwięk w ten sposób właśnie, żeby nic nie było.
That dessert I made last night was
Nieważne w sumie to, co ja mówię tutaj. <laughs> Tylko żeby odcinek mi się nie popsuł, bo tak będzie źle. A no właśnie, okej, tutaj mamy koszykówkę po prawej, a tutaj mogę coś zrobić, mogę coś zrobić, bo to jest właśnie dla policjantów, więc świetnie, no i otworzyło mi się. O, elegancko. Elegancko, mamy zapis kolejny przy okazji. Musimy się dostać tam. No dobra, więc co może, może jeszcze tutaj na szybkości pozwiedzajmy. Coś się da, czekajcie, gdzie jest tutaj mój... A, dobra, już.
Why did they say that?
Dobra. Yy, coś się zrobiło.
Yo, policeman, you belong in the law court, not our basketball court.
Hey, nice work, man. You be using the language real good.
I sure am do.
If that's a basketball court, where's your basketball?
A bunch of real mean bullies took it off us.
They are not nice.
If I get it back for you, will you let me in?
We'll see. I ain't promising nothing.
Oh, man, that's a double negative. You have let me down.
Bardzo fajnie, ktoś ukradł piłkę, więc więźniom i musimy ją odnaleźć, nie ma problemu, znaczy mam nadzieję, że nie ma problemu.
Hello?
Ale tutaj widzę, że coś mogę zdziałać, no to w takim razie coś tutaj zdziałam. A no właśnie, w sumie, mam, w sumie gdzieś to mnie prowadzi ogólnie teraz ta strzałka nasza, ale to i tak chyba dobrze idę. Tak, dobrze idę. No i co, tutaj będzie piłka? Coś mi się wydaje, że nie, ale w sumie kto wie, kto wie, różnie to z tym właśnie wszystkim może bywać, być. A nie, tutaj mamy tak jakby wyrzutnię samego siebie. O, proszę bardzo, no i tak się to robi, tak się to robi. Dokładnie, okej, jesteśmy dalej, świetnie, świetna sprawa. Tutaj nie mogę z tym nic zrobić. A tam jest monet, tam jest klocek, to mi o to chodziło, żeby go jakoś zdobyć dzięki temu. Żeby sprawdzić, że tutaj na górze coś jest, nie ma, więc tak, trzeba spaść na dół. No i są właśnie, jedno jest właśnie piłka, elegancko. Okej, czyli widać, że tutaj niezbyt oni są przyjaźni, ale popatrzcie, o czekajcie, bo on wstaje.
I hope I get my old job again.
Aha, <laughs> no ta.
I'll put up
W kajdany ich wszystkich, kombo razy dwa, razy trzy.
Not again!
Chyba mnie zaatakował. A nie, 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 nie. Razy cztery, jeszcze razy pięć zróbmy, to może będę miał jakieś osiągnięcie. Nie, nie ma żadnego osiągnięcia, ale okej, udało się, więc bardzo fajnie. W takim razie wszyscy zakuci, wszyscy zniknęli. No i to chyba byłoby tutaj na tyle z tego co widzę, więc bierzemy piłkę. Znaczy nie na tyle, bo jeszcze tutaj coś mam, ale nie mogę tego oczywiście w tym momencie zrobić, więc szkoda, patrzcie jak... A, myślałem, że będę kogoś kozłować, ale niestety niezbyt, niezbyt, no właśnie. Yy, więc dobra, idziemy oddać tą piłkę.
Don't fall in love with the police officer who's trying to stop you.
You got it! All right, fair's fair. In you go.
No dobra. Chociaż w sumie zobaczmy, jak to wygląda jeszcze. Przygotuj się, jestem gotów. O proszę, aha, muszę nacisnąć jaki klawisz, kółko czy X? X. Nie, kółko, a miałem idealnie w środku sam, widzieliście to? No i taki gracz, no to ja rozumiem. Ajajaj. Idealnie musi być środek, dobra, rozumiem. Wow!
Day.
No dobra. To teraz mi siadło. <laughs> To chyba się liczy combo, tak? Nie, bo to jest, jest czas, jak widzicie, co nie? Mamy czas. A nie, koniec. No okej, zawsze to coś tam było, chyba dwa strzały celne, więc spoko. No więc tak, to byłoby chyba tutaj na tyle z tego wszystkiego, co ja widzę. Yy, więc możemy iść do naszego... nie wiem, kogo w sumie.
Hey, are you Blue?
Hmm. I've had better days, Sonny.
I'm Chase. I heard you might know about Rex Fury.
Rex Fury. That man owes me.
For helping him escape?
Now, why would I do that? Rex was my biggest customer until he disappeared, owing me for a hot tub. You know how difficult it is to smuggle one of them in. Hmm. Speaking of which, careful with Haywood's new car, hmm?
Sure, Blue!
So how did Rex escape?
Well, that's the question on everyone's lips. Except no one's allowed in his cell to find out. Not even the police.
That's not right.
But we both want to see Rex back in here, so I've got an idea. Get some gear from the cupboard in my cell, then I'll call you with more information on this.
That's a croissant.
We aren't allowed phones in here. The phone's inside it. Put your number in.
Oh! <laughs> There. I hope this plan of yours works, Blue.
Uh, are you free, man?
No. No, I am not Freeman. His lawyers might be watching. What's the matter, Heywood? You don't like your new car?
Car? Oh.
I'm not sure what's scarier, a bank robbery or a load of clowns.